Cleo to bez wątpienia jedna z najbardziej rozpoznawalnych wokalistek w Polsce. Jej popularność zyskała nowy wymiar po premierze utworu My Słowianie, który zapisał się w historii, gdy w 2014 roku reprezentowała Polskę na Eurowizji, zajmując 14. miejsce. Od tamtej chwili artystka nieprzerwanie rozwija swoją karierę, regularnie prezentując nowe hity, które zdobywają serca fanów. Choć Cleo jest postacią publiczną, szczelnie chroni swoją prywatność. Ostatnio jednak zaskoczyła swoich wielbicieli, dzieląc się osobistą historią. W rozmowie z Faktem opowiedziała o relacjach, które ją łączą z jej bliskim bratem Piotrem. Przyznała, że ich więź jest wyjątkowa i obfituje w pozytywne wspomnienia z dzieciństwa. Cleo wyznała, że mimo różnorodności ich zawodowych ścieżek ona sama jest związana z muzyką, podczas gdy Piotr zajmuje się logistyką, pozostają w stałym kontakcie oraz docenia pomoc, jaką jej brat oferuje. Bardzo się cieszę, że go mam, wyznała Cleo, co tylko potwierdza, jak ważna jest dla niej rodzina. Kilka lat temu artystka w mediach społecznościowych podzieliła się zdjęciem ze swojego życia prywatnego, ale od zawsze była w tej kwestii ostrożna. Wiele osób mogło nie wiedzieć, że Cleo ma brata bliźniaka. Jej rodzina ma dla niej wyjątkowe znaczenie, dlatego artystka stroni od publicznego eksponowania swojego życia rodzinnego. Mimo licznych koncertów i wyjazdów w pracy, stara się poświęcać czas bliskim. Marzy o przyszłości, w której znajdzie spokój w drewnianym domu w stylu słowiańskim, położonym nad jeziorem, otoczonym ogrodem i zwierzętami. Chciałaby unikać medialnego zgiełku i mieć swoje miejsce, gdzie mogłaby cieszyć się życiem spokojnie i w gronie najbliższych. Chronię moich najbliższych. Nikt by nie wiedział, że już urodziłam, mam dwoje dzieci i męża, zdradziła w wywiadzie dla Show News, podkreślając, jak wiele można ukryć, będąc osobą publiczną. W ten sposób Cleo zwraca uwagę na to, że życie poza blaskiem fleszy bywa zupełnie inne i chce je zachować tylko dla siebie oraz dla tych, którzy są dla niej najważniejsi. Tak więc Cleo to nie tylko ikona polskiej muzyki, ale także osoba, dla której rodzina i prywatność mają kluczowe znaczenie, co czyni ją jeszcze bardziej interesującą postacią na polskiej scenie.